Cześć! 4 pory roku Arboła w Leśnej. Jedna z większych takich imprez w kalendarzu. Mamy w tym momencie zgłoszonych około 170 osób. Masa ludzi przyjechała, mamy tłumnie. Wszystkie kategorie widzę się otwarły, tak więc będzie naprawdę wesoło. Masa łuków, trochę bloczków, trochę tradycyjnych. Jak zawsze fajne miejsce, jesteśmy w Leśnej. Jedyna wada to ciężko tu trafić czasami nawet po nawigacji. Ale ogólnie jestem w tym miejscu drugi raz. Zobaczymy, jak tym razem tor jest przygotowany. Rok temu była tutaj impreza Wielkie Łowy. Teraz mamy jesienną rundę. Jesienną rundę 4 pory, 40 celi. No zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie. Znowu bez treningu tydzień, ale to tylko zabawa. Zobaczymy, jak impreza. No widać po ludziach, którzy przyjechali, że nastawienie jest bardzo optymistyczne. Temperatura jest w porządku, pogoda nam dopisuje. Mogło być znacznie gorzej, mógł padać deszcz, a mamy słoneczko. W słońcu jest naprawdę ciepło i fajnie, tak więc nie mogę się doczekać, jak dzisiaj ta impreza się potoczy. I dla mnie, i dla całej reszty. Dużo składów, dużo ludzi, jak zawsze pozytywna atmosfera, tak więc zapraszam do oglądania relacji z jesiennej rundy 40 celi od Arboła, Centralna Liga i tak dalej. Wszyscy się znamy. Oglądajcie. Powiedzcie, co myślicie o tych zawodach.
Okej,
Do Waldka w sam raz.
Nie, zaraz pójdę jeszcze raz. Tak i tak pójdę, bo mi to nie da spokoju. Ale się lekko zmachałam głową. Nie wiem, się okazuje, że jest ciepło, nie?
W słońcu tak, a w cieniu już jest inaczej, nie?
Tak, to jest prawda, no. Jakbym się ubrała inaczej, to...
Hello.
Pamiętasz?
A, siemka.
Cześć.
Znowu filmiki?
No a trzeba.
A. Cześć, Pawełku.
Jest was dużo, jest was dzisiaj bardzo dużo, co nas niezmiernie cieszy. Bardzo was proszę o to, zmieniliśmy nieco trasę, trochę żeśmy to rozluźnili, że będziecie mogli poznać nowe, nowe tereny, jest mnóstwo nowych zwierzaków. Próbujcie nie trafiać, bo to wszystko kosztuje, więc miejcie dla nas litość i dla naszych nowych zwierzaków. Patrzcie wokół siebie. Będzie w niektórych miejscach będzie gęsto, będzie strzelanie w jedną stronę, w drugą stronę, więc ja w was wierzę, nie? <laughs> Jest znak stop. Jeżeli dojdziecie do znaku stop, taki po prostu napisane stop, to odwracacie się i szukacie innego przejścia. Chodźcie za szlajfkami, czyli tutaj za szlajfkami, <laughs> a dla innych za wstążkami. Czyli takie biało-czerwone wstążki. Jeżeli faktycznie zobaczycie na jakimś stanowisku, że znak stop jest, to nie pchajcie się, bo ktoś może strzelać potem w drugą stronę. Raczej kierujcie się za tymi biało-czerwonymi wstążkami. Rozglądajcie się, prowadzący grupy, czy nie kolidujecie tam z kimś. Zapraszamy Państwa do sklepu łuczniczego Arboł. Najlepsze strzały drewniane, jakie można kupić. Nie ma co szukać, naprawdę, nie?
A na moje oko karbony też chyba masz.
Ja, trochę gorzej z tym, bo się mniej znamy, ale są.
No tam nie będą narzekać.
Słuchajcie, jeżeli dojdziecie do jakiejś grupy, która będzie zawali drogą z takich czy nie innych przyczyn, bo na przykład szukają strzał, co jest ciężkie <laughs> i czasochłonne, przeskakujemy. Nie obrażajcie się ci, którzy strzelacie trochę wolniej, że ktoś was poprosi, że chcemy przeskoczyć. Przeskakujemy. Okej.
Paliki. Żółty dla dzieci, niebieski normal, czerwony ekspert, rowerek dla rowerzystów. Uwaga, samochód jedzie następny. Wy zadecydowaliście, tak? Tak. Sikający mają problem, nie? Czy jest jeszcze coś, o czym nie powiedziałem? Jest. Dzielimy was na dwie bandy. Banda od numeru 1 do 20 i banda od numeru 40 do 21. Tylko liczone wstecz. Czaicie? Okej. Banda... Która banda idzie ze mną? Ta banda wstecz idzie ze mną. <laughs> Czyli od 40 do 21. A reszta idzie za Romkiem. Numer grupy to numer zwierzaka. Będziemy na bieżąco wam mówili, kiedy zaczynamy strzelać. Słuchajcie, bawcie się dobrze, pogoda jest cudowna. No co no, tyle pozostało do powiedzenia. Chodźcie, nie? Idziemy. Sikający, sorry.
Czy trafię w ogóle pierwszy?
To są tylko dwa słupki, tak? Czerwony i tam jakiś inny.
No i rower mój.
A, jeszcze rower jest osobno, dobra. Okay.
Jak on ma strefę? Kurwa, z patyka widzę, jak ma strefie.
No były przy drodze, widziałem.
Kurwa, przez patyk.
Ten las wygląda atrakcyjnie, myślę, że tutaj lokalsi to już nie jedzą na śniadanie.
No, Ula właśnie grzybów po drodze znalazła.
No.
To palcem pokazała.
Mam nadzieję, że teraz nie będą ci lokalsi.
No.
Nie, to już za późno, to potem to już dawno są, wiesz. Obiad robią. Coś trafił.
Jest jak się człowiek nie rozstrzela przed zawodami.
No dobra. Wszyscy?
Bo tam jest cholernie. Chcesz?
Już sobie groty założył bardziej te takie, wiesz, do 3D to byłoby łatwiej.
Nie, bo ja mam wady założyłam te nie moich.
Ja mam ten field pointy.
No ale
Tylko odchudzane na maksa.
no właśnie widzę, że jakieś takie
Ja je zamawiałem specjalnie.
No.
Nisko.
Dobrze.
Kurde, nisko.
O ale fart! O kurde!
Nie? Nie, no ty nas zawozisz. Ja jadę Audi. Już mamy kierowcę. Tak. Demokratycznie wybranego.
Dobra.
Chyba, że Dorian.
To sobie wygląda tylko, to nie jest ci może przeszkadzać.
Nie, tak jest. To na pewno nie trafię.
Więcej wiary. <laughs> Tam ci się udało. Teoretycznie dwa razy trafiłaś, tylko raz.
20 umiejętności 85 wiary, tak?
No.
Patrz, jaki za wąski. Za chudy.
No ślisko.
No, muszę cały czas niżej niż mi się wydaje.
No, wysokościowo może ci.
Generalnie No chyba czuję ten zespół naprawdę.
Malujemy.
Ale nie wzięłam tego psika. Ja mam.
Ja mam w plecaku.
Tak? Mam pani jednej tylko. A ja nie strzelam w ogóle według tej kolejności typu.
Tak? Okej.
No też wiadomo, tak naprawdę, nie?
to nie jest To sobie domalować.
Aha. Trochę w lewo.
Ludzie na tym kokosy robią.
Nie? No to bzdura. Bzdura.
Że ma grzyby pieczone, tak?
Myślę, że tak.
Ja żałuję, że nie wzięłam reklamy.
O kurde!
Spodziewał, nie?
Pięknie.
40 jest, no.
No, czyli 30.
No. Tak jest.
Ja przed chwilą wzięłam gumę balonową, nie?
A gdzie też ten lubiła?
Coś takiego.
No to co? Robin Hood?
Dawaj.
Ja miałam inny obrazek, nie miałam tego śmiecia.
No trochę obok. I będzie też dobrze.
No, musisz wcisnąć się obok.
A ja miałam tym samego Stitch na żółtym.
Po drewnie. Idzie do centralnego.
Jakiego miałaś? Desce i na
Oglądam sobie
Ej, chwila, czekaj. Masz ten. Nie. O kurczę, ten liść jest ciężki. Jakbyś miała przez całe zawody to trzymać, to jest
I tego mogę przepisać za coś po prostu.
Dobrze.
Chyba by się serio na palcach stanąć, bo... Dobra.
No.
Z podskoku. O kurczę.
Widzisz? Ty lubisz takie trudne cele.
No.
Pany. Co ty zrobiłeś w ogóle? Jak, kurwa, jak?
Zapraszamy. Spółdzielnia Zryw z połem zaprasza na poczęstunek.
Za mnie, bo ja nie biorę.
Drożdżówki czy pizzerinki? A macie niedobór magnesu?
Ewentualnie pizzerinki z dżemem.
Maczek.
Lub z dżemem.
No to Lena to pizzerinki.
Częstujcie się. Chcesz z dżemem, z serem czy z makiem, nie?
Nie, bo strzelałam.
Trzeba ten.
Mamy taki plan,
Noki z bazerem jakimś.
Albo taką niteczkę długą.
I jak strzelisz w śnieg, to wytopi strzałą. Albo płonący grom.
Płonący nok!
I co, jest 20?
Nie mam pojęcia.
Chyba. Przynajmniej z tej perspektywy.
No, ale zobaczymy z bliska. Dobra, już mogę wreszcie tu deskę ściągnąć. Fuh. To teraz możemy robić zdjęcia.
Dawaj, wiem, że będą trzy.
To jest kara za to, że chciałaś mi zapeszyć.
Ja mówiłam o sobie.
Tak.
No dobra, jedziemy z podsumowaniem dzisiejszych wielkich łowów. Ja nie mogę się odzwyczaić od tej nazwy. To jest 4 pory roku. Generalnie zasada ta sama co wielkie łowy. Podsumowanie czterech pór dzisiejszej imprezy finałowej. Przeszło 170 zawodników, z tego co słyszałem. Tak więc mamy naprawdę dużą imprezę. Dużo dzieciaków, dużo, dużo fajnych ludzi, dużo początkujących. Tak więc jeżeli się zastanawiacie, czy warto przyjechać na zawody swoje pierwsze ever, jak będzie, to tu będzie na pewno fajnie. Zawody generalnie chłopaków i ekipy z Centralnej Ligi Łuczniczej, bo to nie tylko faceci, są znane z tego, że to są zawody przede wszystkim fajne, przede wszystkim z dużym dystansem, z dużą zabawowością, z tym, żeby generalnie każdy czuł się tu jak najlepiej. I faktycznie ta część, ta dzisiejsza runda też pokazała, że bez zmian, wysoki standard, jednocześnie cały czas dystans, poczucie humoru i robienie rzeczy dlatego, żeby były fajne, a nie po to, żeby gdzieś tam za wszelką cenę bić się o złote kalesony, tylko właśnie, żeby każdy z Was, uczestników, czuł się tu jak najlepiej. Ja jak zwykle tutaj, bez zmian, czuję się super, super fajnie. Bardzo lubię ten teren. Jest to jeden z ciekawszych pod względem organizacyjnych parkurów, bardzo mocno dopracowany, fajny, zróżnicowany, różne dystanse. Strzelaliśmy trochę średnio daleko, trochę bardzo blisko, pod kątami, trochę przez przeszkadzajki. Bardzo, bardzo fajnie. 40 figur daje jednak mimo wszystko wycisk. Jak ktoś nie trenuje regularnie, to poczuje to fizycznie, a jak mało jeździ po zawodach, to poczuje psychicznie. Zmęczenie psychiczne realnie jest problemem przy takich długich zawodach. Ja już tak koło 35, 6 figury też miałem bardziej tryb do domu niż jakiejś tam głębokiej koncentracji. Tak więc łatwo odczuć to, że zmęczenie psychiczne ma duże znaczenie. Ale odnośnie samych zawodów, tak jak mówiłem, parkour bardzo ciekawy. Lubię to, że na tych zawodach nie ma takiego strasznego ciśnienia na to, żeby figury miały jakiś wielki sens, bo mieliśmy ryby, naturalne środowisko ryby, las. Mieliśmy dinozaury, uwielbiam się do dinozaurów. Tym razem był tylko jeden dinozaur, jeden taki prehistoryczny ptaszeł, ale ogólnie uwielbiam to, że tutaj na zawodach są dinozaury. To jest mega, mega fajne i oby jak najczęściej trafiać na takie rzeczy na torach. Dobrze pomyślane, dużo bardzo małych figur. Mega duże wyzwanie. Bardzo mi się to podobało. Strzelanie precyzyjne, niekoniecznie daleko. Też jest fajne, kiedy nie sprawdzamy do końca oceny odległości, tylko precyzję strzelca. Podoba mi się to wyzwanie i uważam, że jest to dobry pomysł. Standardowo oczywiście bułki, drożdżówki, pizzerki na torze w trakcie, w połowie dokładnie przebiegu. Tym razem wyszło, chyba zawsze jest w połowie, ale tu nie mam pewności. Ale dzisiaj było tak dokładnie w połowie. I oczywiście dobry gulasz Po wszystkim. Skończyliśmy generalnie zgodnie z przewidywaniami, minimalnie po zapowiadanym czasie, czyli tak jak można się było spodziewać, bez obsuwy, która gdzieś tam miałaby wpływ. Nie zmokliśmy, zrobiło się trochę chłodniej, ale nadal nie pada, jest fajnie. Generalnie zawody organizowane przez Centralną, jak zawsze mogę Wam polecić. I no cóż, przyjeżdżajcie na 4 pory roku, przyjeżdżajcie na zawody Arboa, bo warto, szczególnie jeśli chcecie spróbować swoich sił. Na pewno nie poczujecie się tu odrzuceni, nie poczujecie się tutaj nie na swoim miejscu, będziecie na pewno ciepło przyjęci. Przyjeżdżajcie, bawcie się tymi zawodami. Ja nie mówię, jak mi poszło, bo zważywszy na to, że jednak mimo wszystko, ponieważ jest dużo ludzi, to przyjechała też bardzo mocna ekipa, czyli raczej do tyłu niż do przodu dzisiaj. Ale nie jeżdżę na zawody po to, żeby wygrywać, tylko żeby się dobrze bawić, bo inaczej bardzo szybko straciłoby to urok dla mnie. Bawiłem się dobrze, mam nadzieję, że nie będę ostatni, a zawody, tak jak mówiłem, polecam, przyjeżdżajcie na rundy. Ja w miarę możliwości będę pojawiał się też na reszcie już kolejnego pucharu i innych zawodów robionych przez ekipę Centralnej Ligi, tak więc do zobaczenia w następnym odcinku, a jak dobrze pójdzie, to wam wkleję na końcu, jaki był wynik. Cześć!